Dosłownie przed chwilą miała miejsce premiera gry, na którą czekałem od dzieciństwa, nie uwierzycie mi, ale tak, dokładnie tak. Kangurek Kao jest już dostępny i postanowiłem, że nagram dla was testowy odcinek, żeby sprawdzić, czy chcecie taką serię. Tak więc, drodzy widzowie, jeżeli chcecie, zostawcie milion łapek w górę. No dobra, miliona nie zostawicie, nie oszukujmy się, ale jeżeli zostawicie tak z 3000, to będę w stanie nagrać dla was całą serię z Kangurka Kao. Nie wiem, czy znacie tą grę, nie wiem, czy graliście w poprzedniej części. Ja grałem i to jest dla mnie gra dzieciństwa, dlatego postanowiłem, że Kangurek Kao, nowy Kangurek Kao z 2022 roku, który wyszedł dosłownie dzisiaj, godzinę temu, musi pojawić się na moim kanale. Tak więc oglądamy cutscenkę. Jezu, jaka to jest piękna grafika.
Nigdy ich nie dostaniesz!
Jeszcze po polsku.
Przyniosą ci zgubę!
Okej. Ja już wiem, o co chodzi.
Durna dziewucho, one są częścią mnie.
Ulala.
Szybciej, Kao! Już czas!
Okej. Zaraz będzie przebudzenie jakiejś mocy, coś tak czuję. <laughs> Okej, dobra, mamy misję Ocal Kaję. Okej, czyli ja tutaj troszeczkę czytałem, widzowie, i ogólnie gra będzie polega... Żaby bijemy na początek, dobra. Gra będzie polegała na tym, że musimy odnaleźć naszą siostrę. I tyle wiem o tej grze, więc jakby prawdopodobnie ona zostanie tutaj gdzieś porwana. I na razie to jest wszystko testowo i powiem wam szczerze, wygląda to pięknie, działa to mega płynnie, mamy stałe 60 klatek, coś pięknego po prostu.
Nie opieraj się.
Tak więc musimy walczyć. Żaby atakują, lecimy, dobra. Tu pod Y widzę, że mogę używać jakiejś zdolności. Nice, chyba straciłem serduszko z tego, co widzę, ale dobra, jest git, jest git.
Odpuść już, odpuść sobie.
Mam nadzieję, że głośność jest dobra, jakby to mówię wam, po prostu pobrałem to, kupiłem, pobrałem i od razu odpaliłem, więc nie mam pojęcia, czy damy radę i czy w ogóle chcecie. Jakby, to był sen? Tak mi się wydaje. To był sen. Ale o co chodzi? A może to nie był sen?
Chyba Kaja ma kłopoty.
Znowu miałeś zły sen, Kao.
To było coś więcej. To było tak, jakby Kaja próbowała mi coś powiedzieć. Może ona wie, co się stało z tatą. Muszę jej pomóc. Proszę, mamo, nie powstrzymuj mnie.
Nie martw się, nie będę.
Co? Nie będzie?
Co?
Próbowałam powstrzymać twojego ojca i nie udało się. Próbowałam powstrzymać twoją siostrę i uciekła. Upór macie w genach, więc nie popełnię znowu tego samego błędu.
No dobra, a gdzie jest haczyk?
Jak już musisz iść, to przynajmniej się dobrze przygotuj.
Zrób pranie. <laughs>
Poszukaj Walta. Pewnie patroluje okolice dojo. Ostatnio musi to robić częściej.
Dobra, już lecę.
Mhm.
Z tego co wiem, Walt
Dzięki, mamo! Jesteś kochana!
to jest mistrz kangurka.
Oczywiście, że tak.
Tak wyczytałem też, ale nie mam <laughs> pewności. Ale no mamy już tę samą nazwę Dojo Walta, więc prawdopodobnie tak. Walt to jest właśnie mistrz kangurka. Już widzę, że mam jakiś cień tutaj, albo coś w tym stylu. Jaka ta gra jest piękna! Widzowie! No łapa w górę musi zostać zostawiona, jak nic, jak bum cyk cyk. Ja chcę kontynuować tą serię, dobra. Dobra, musimy dostać się do dojo. I jeżeli...
Kaja?
Okej, siema. Skakanie pod Y? Czekajcie, skacz nad przeszkodami, przepaściami za pomocą A. Dobra. Okej, dobra, czyli mamy po prostu taki tutorial, musimy się nauczyć grać tutaj. Oczywiście ja gry na 100% nie będę robił, ja po prostu chcę fabularnie sobie przejść. Płytka woda nie zabija, ale spowalnia. Okej, cenna porada, czyli jak wskoczymy tutaj, to będziemy wolniej się poruszać. Chwytanie, skacz za pomocą A, aby się jej chwycić. Dobra, no to chwytamy się. Pięknie, dobrze nam idzie. Strasznie mi ta gra przypomina tą gierkę na PlayStation o tych robotach.
Dokąd mnie prowadzisz?
Jezu, jak ja też to lubiłem grać. W ogóle jest na moim głównym kanale też seria. W 2019 chyba grałem w te robociki, albo w 2020 i też mega było spoko. I ta gra strasznie mi przypomina, ja w ogóle lubię platformówki. Dobra, możemy zrobić podwójny skok. No w końcu jesteśmy kangurem, więc jakby... <laughs> Wpadłem do wody. Brawo ja! Wpadłem do wody, widzowie. Tak jest, to się wydarzyło. Czy mogę tędy? Nie mogę, dobra, teraz będziemy musieli jakoś się przedostać. Prawdopodobnie tutaj będzie? Tak jest, mamy tutaj wyjście, więc na spokojnie możemy sobie w ten sposób polecieć. I czy my teraz tutaj... A, dobra, bo my się cofamy. Okej, tędy i teraz tutaj na górę i musimy zrobić podwójny skok. I zobaczmy tutaj poradnik, bo ja go nie przeczytałem. Okej, dobra, czyli jakby po prostu podwójny skok, ale musimy skoczyć z krawędzi, dobra. Jak coś, to gram na padzie, żeby tutaj, żebyście nie myśleli, że gram na klawiaturze. W takie gry warto grać na padzie. Nie ma co ukrywać, na klawiaturze gra się gorzej.
Siostra, to naprawdę ty?
Okej, to jest niby jego siostra albo jakiś taki cień. Eksploruj boczne ścieżki, by zdobyć dodatkowe nagrody. No, czyli znajdźki, widzowie. Ewidentnie ta gra nam mówi, że tu będą znajdźki.
Mam nadzieję, że Walt gdzieś tu jest.
I to dużo O! Co to jest? Podoba mi się to. Najpierw zbierzmy monety. Jakiś skarb tutaj chyba trafiłem. Dobra, otwieramy to. A, z pięści. Więcej monet! Ile tego tu jest? I serduszko. A nie mogę serduszka, już mam maxa. I literki się zbiera. Okej, mamy K literkę, czyli KO pewnie zbieramy w pierwszej planszy, tak obstawiam. Tak jest. Czyli tutaj zbieramy po prostu, w każdej planszy będzie jakiś inny napis, tak obstawiam. Ewentualnie może być w każdej KO, nie wiem. Jakby zobaczymy, to wszystko wyjdzie w praniu. Na razie testujemy, więc zobaczymy, czy w ogóle seria wam się spodoba. Dzisiaj miał się pojawić odcinek z Undertale'a. Turlaj się. Okej, dobra, pod B się turlamy. Tylko że ja używam kontrolera od PlayStation. <laughs> Dobra, to będzie B. Tak myślałem. No, miał dzisiaj być Undertale ostatni odcinek, ale mówię, nie, wychodzi kangurek KO, robimy to.
Chciałbym pogadać.
To jest to, czego widzowie mogą chcieć. Ja to nagrywam dla was. No i tak właśnie zrobiłem. Ale w dzwona bijemy, pięknie. No come on. Nic już nie poleci z tego dzwona?
Nic nie poleci, dobra. Punkty kontrolne pozwalają ci zapisać postępy na wypadek śmierci, na przykład w tamtej głębokiej wodzie. Jakiej głębokiej wodzie? Nie podoba mi się to.
Musi mieć jakiś związek z moim snem.
Dobra, teraz możemy iść tu. Albo możemy iść... Ja tam widziałem monety? Nie, nie widziałem, dobra, czyli możemy pójść tędy. To mi się podoba. I mamy tutaj skrzynkę z znakiem zapytania, która da nam więcej monet. Obstawiam, że za te monety będziemy w stanie coś kupować, albo jakoś ratować ten świat. Ewentualnie możemy się zgliczować gdzieś tutaj i znaleźć super tajne przejście. Albo i nie. Dobra, nieważne. Na pewno do tej głębokiej wody nie chcemy wpaść, bo zginiemy. Ja nie chcę tracić serduszka już, jakby wiecie, na tutorialu, bo to byłby trochę przypał. Tu po lewo nic nie mamy, po prawo też nic, no to się turlamy i lecimy dalej. Zaraz dotrzemy prawdopodobnie do dojo i będziemy w stanie dowiedzieć się czegoś więcej.
Wult na pewno wiedziałby, co robić.
Życia zawsze dają Kao kolejną szansę. Zbieraj je potem po całym świecie, kupuj je w sklepie. Im więcej, tym lepiej. Dobra. Życia! Okej. Mamy 5 żyć, czyli jak 5 razy zginiemy, to kaput. Koniec, nie ma już nas. Koniec gry, game over prawdopodobnie. Ale 5 to spoko, 5 to dużo. Mogę wejść? Nie mogę tu wejść. Okej, no dobra. To w takim razie idziemy tędy i... Mamy to, udało się, dotarliśmy. Niewiarygodne, ale dotarliśmy. Tu. Nie, dotarliśmy do wielkiego skarbu. Ja myślałem, że dotarliśmy do... Będzie rękawica. Wiedziałem, kurczę. <laughs> Ja to wiedziałem, widzowie, chyba kamerkę mamy trochę. O, teraz będzie git. Rękawice taty zostały odnalezione. Jest i chyba mistrz. Walt. No. Chyba bitka jakaś będzie. Tak wygląda. Będziemy walczyć z żabami, nie no.
To było genialne, trenerze! Załatwiłeś ich jak prawdziwy zawodowiec.
<laughs> Pięknie.
Jestem. Zaraz, coś ty zrobił.
Super, nie? Znalazłem rękawice taty. Ktoś je zakopał.
Ulala.
Nie bez powodu.
To ty? Ale dlaczego?
Dzieje się coś złego. Mrok. Dlatego twój tata wyruszył, żeby to pokonać. Ten sam mrok skaził jego rękawice.
Ulala.
Wyglądają normalnie? Może. Ich moc się zmieniła. Twój ojciec zauważył.
Ale Kaja chciała, żebym je znalazł.
Co?
To ona doprowadziła mnie do rękawic.
Co? Wytłumacz.
Śniła mi się, zanim do ciebie przyszedłem. Próbowała mi coś powiedzieć. Kiedy się obudziłem, mama zgodziła się, żebym jej pomógł.
Że co?
No i przyszedłem tutaj, żeby cię poszukać.
Ale dymy.
Duch Kai, czy co to było, zaprowadził mnie do rękawic.
Świat teraz do góry nogami. Muszę zapomnieć wszystko, co myślę, że wiem. Aha, masz rację. Nie można ignorować znaków. Za wiele ich.
No, dużo znaków.
Pomożesz mi zrobić taką demolkę, jaką ty zrobiłeś? Przygotujesz mnie do wyprawy na ratunek siostrze? Na pewno wspólnie zdołamy ustalić, co się stało z tatą.
Trening mistrza zaraz będzie.
Najpierw udowodnij, że jesteś gotowy. Załóż rękawice. Może przyniosą coś dobrego. Chodź, pokaż, co potrafisz.
Dobra, lecimy, widzowie. Zaraz pokażemy mu, jak się walczy. Ale najpierw monety. <laughs> Żaby. To jest żaba? Czekajcie, co to jest? Ta, to jest żaba, ale to jest pobita żaba. O, to są pobite żaby. <laughs> Już tylko monety z nich zostały. Nie ma żab, co nie? Biedne żabki, dobra. Co mamy? Ciosy. Używaj X przyciski na ścianach, żeby aktywować mechanizmy. Dobra. Bum. Tylko że ja wcisnąłem kwadrat. No tak, bo to jest przystosowane pod kontroler Xboxa, a ja gram na kontrolerze PlayStation 4. Więc tak, no. O, checkpoint. Bijemy. Dajcie mi monetki i serduszka. 179 monet. Kurde, czuję, że będziemy musieli wydać te monety. Uderzę ich w zniszczalne przedmioty, by zdobywać dukaty. Okej. O! Czyli możemy po prostu bić we wszystko, co się da i dzięki temu będziemy zdobywać kaskę. Jak najbardziej spoko. Mi się to podoba. I teraz tak, tu możemy chyba przywalić. Jest! Aha, i to się otworzyło. Tam jakieś raki chyba będą, albo kraby, coś na tej zasadzie, czyli będzie walka zaraz. O proszę, moneta. To chyba jest płytka woda. Tak, płytka. Jakby widzicie, no nie da się tutaj wszystkiego zebrać, bo prawdopodobnie jeżeli pójdę tu... Dobra, to nie jest zniszczalne, albo jak tu pójdę, też nie ma nic. Ale nie wiem, wydawało mi się, że po prostu są takie sekretne miejsca, w których naprawdę jesteśmy w stanie znaleźć mega dużo fajnych rzeczy, typu właśnie więcej dukatów. A! Wynocha. A i możemy zrzucać przeciwników. Użyj kombinacji trzech ciosów, by szybko powalić wszystkich wrogów. No dobra, jak to szybki trzech ciosów? Czyli raz, dwa, a w ten sposób, dobra. To nie jest to, co zrobiłem, to nie jest to, co użyłem, jakby już rozumiem, o co chodzi, dobra. Czyli po prostu na każdego wroga użyć jednego ciosu. Czyli boom, boom i boom. Chyba tak jakoś. Tak mi się wydaje. No nie wiem, będziemy testować oczywiście. To jest dopiero pierwsze moje uruchomienie gry. Co prawda grałem właśnie w Kangurka Kao runda druga, czyli tą jakby starszą wersję, ale no to jest zupełnie coś nowego, więc tutaj nie ma co się nawet sugerować. I tam widzę nawet na górze coś się świeci, chyba jakaś moneta. Dobra, w to na pewno możemy bić i rozwalać przedmioty. Tak jest, i dostawać więcej monet. Nice. Dobra, co tu mamy kolejny jakiś, jeżeli chodzi o trening? Wykonuj grzmotnięcie w ziemię. A i B na przyciskach, aby aktywować mechanizmy. No dobra. To będzie to pewnie. Nie? Nie, to jest jakieś tornado. A i w ten sposób. Skok i po prostu ten użycie tego w ziemię. Dobra, A i B w C pobliżu wrogu będzie wszystkich. Spróbujmy, no, zobaczmy, czy to zadziała w ogóle. Uwaga, grzmotnięcie! Bum!
A! Przeturlałem się za daleko. Ej. Ciekawe, czy mogę to rozwalić. Sprawdźmy. Dało się! Ej, no to tutaj jest mnóstwo ukrytych rzeczy. Ja widzowie mówię, wszystkich na pewno nie znajdę i nie jestem w stanie, więc jeżeli <laughs> chcecie takie odcinki jakieś ten, to musicie, nie wiem, oglądać kogoś, kto robi naprawdę tutaj kangurek kao na 100%, o. Ja robię dla fabuły, <laughs> to już od razu wam mówię. Ale też myślę, że całkiem fajnie można się tutaj bawić. Mamy checkpoint kolejny. W razie gdyby się nam umarło przez przypadek, czego raczej ja totalnie nie przewiduję. I kolejne serduszko. Nice, dobra. Co za poradnik tutaj? Niektórzy wrogowie mogą upuszczać swoje zawierające informacje na ich temat. A zwoje! Niezłe, niezłe czytanie tutaj. Dostanę zwój? Dostałem zwój. Mamy KO, jeden zwój zebrany chyba. A mogę tutaj jakby zobaczyć moje zwoje? Czekajcie. Pokombinujemy, powciskamy. Jest, dobra, da się. Mamy tak, przegląd, czyli 5 żyć, monety, zwoje 1 na 38. Czyli da się tą grę zrobić na 100%, to całkiem spoko. Mam jakąś trzecią. Kaopedia. O, czy to jest to skarby? Dukaty, złote monety, które można znaleźć w różnych częściach świata. Im więcej zbierzesz, tym więcej rzeczy możesz za nie kupić w sklepie. Są dobrze ukryte. Spróbuj je odnaleźć. Aha, czyli w każdym poziomie będą litery KO. Zwoje. Okej, Kaopedii. Rzadki przedmiot puszczany przez wrogów. Życia KO, to wiemy. Mnóstwo tu jest naprawdę rzeczy, jakby nie ma co ukrywać. Ruchy 8 na 8. Skoki, ciosy, turlanie się, ataki. Okej, spoko. Poziomy. Tak, tu mamy zebrane. Okej, a Kaopedia. Postacie. A, czyli tutaj wydropił nam... Okej, zwój z postacią, tak to przynajmniej rozumiem. No dobra, spoko, zobaczmy. Krab. Okej, niewielkie, bla, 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 nic ciekawego tutaj. Jak chcecie, to <laughs> spauzujcie sobie, przeczytajcie. Bo ja nie będę czytał, że to jest po prostu krab i jakie on ma ataki. To jakby... Mogę to rozwalić? Nie mogę. I nie parzy, więc spoko, dobra. Pyk, pyk, pyk. Siema. Au, atak czym? Ogonem. A plus X, to będzie ten atak. Tak, skok i ten. Dokładnie, boom. Czyli można też rozwalać
Zawsze mnie zadziwia, jak szybko się ruszasz.
wiszące przedmioty. Okej, czyli tak robimy. Nice, pięknie, dobra. Mamy już wszystkie monety, prawdopodobnie, znaczy no wszystkie, no sporo. Więc możemy iść dalej. I możemy to rozwalić, czy mamy się przeturlać? Czy może ogonem? Nie? Ej, tu jest zamknięte, czekajcie, bo... A, bo my musimy chyba iść na górę. Nie, my musimy iść tu, tu. A, tu jest przejście, dobra. Sorry, nie zauważyłem, że tu jest przejście, ale już mamy to. Skakuj. Teraz tu. Teraz ogonem tu. Otworzyło się, ale... No właśnie, ale...
Jeżeli my pójdziemy teraz tędy i nie zepsujemy tego, bo tutaj już widzę, że można bardzo łatwo wpaść do wody. No właśnie, do wody. Aj, najgorzej. Dobra, musimy jeszcze raz spróbować. Ja chcę to zrobić. Ja chcę to zrobić, bo to będzie już... Później już będą tylko trudniejsze zagadki, a ta jest w miarę łatwa, więc to jest jakby nasz obowiązek ją tutaj zrobić. Czyli tak, samego czubeczka, samego czubeczka. Hops, hops. Dobra. Normalnie jak w kangurku kao runda druga, też było tak ciężko. Raz i dwa. Pięknie, udało się. Dobra, mamy to. Wiadro możemy rozwalić? Nie możemy. Coś tu jeszcze więcej jest. Diamencik! Uuu. Odblokowano coś nowego, odblokowano. Co ja odblokowałem? 1 na 3. Prawdopodobnie za te diamenty też coś będzie można ogarnąć sobie, więc spoko. I ostatnia moneta, możemy <laughs> iść dalej prawdopodobnie. Tylko czekajcie, muszę tutaj jakoś sobie zebrać ją. Tak jest, tędy. I teraz normalnie już możemy przejść przez bramę, spoko. Jakby te poziomy nie są na razie trudne, nie ma co też ukrywać. To jest jakby tutorial i też to jest odcinek testowy. Dobra, mamy checkpoint. Odcinek testowy, więc jeżeli chcecie więcej, widzowie, to dawajcie znać po prostu, jakby jestem ciekaw, czy
Skup się.
w ogóle to was zainteresuje taka seria, bo nie ma co ukrywać. Różne gry na nasz kanał wrzucamy, więc nie wiem, może Kangurek Kao, może właśnie to będzie to, co chcecie zobaczyć. Ale się przeturlaliśmy, pięknie. Cyk, mamy skarbik. Give me that. Jakby te serduszka wylatują, a ja na razie nic nie tracę, więc tutaj... O nie, zepsułem się! Widzowie, zepsułem grę. Nie mogę się stąd wydostać. O, o! No tak, jakby klasycznym jest to, że ja zawsze muszę zepsuć grę. Nieważne jaką, nieważne jak dobrze zrobioną, właśnie zepsułem, nie mogę się wydostać ze skrzyni. Nie mogę podskoczyć, nie mogę nic zrobić, zobaczcie. No po prostu koniec. Dobra, widzowie, dotarłem do tego miejsca, niestety cały poziom, tak jest, cały poziom musiałem zacząć od nowa. Wiem, że to dziwne. Rzucać przedmiotami, okej, mogę rzucać przedmiotami, chwyć. Jak się rzuca? Tak się rzuca. Okej, czyli chwytamy i rzucamy. Chwytamy i rzucamy. Okej, nice. Dobra, jakby totalnie, totalnie już nie zbierałem wszystkich monet, bo musiałbym wszystko od nowa zbierać, a chcę wrzucić dla was ten odcinek bardzo szybko, więc stwierdziłem, że do tego momentu nie będę nic zbierał i musiałem po prostu przyspeedrunować. No nie było wyjścia, widzowie. No jest jak jest. No jak się zepsuje grę, to tego są niestety takie konsekwencje. Liczyłem na to, że mi cofnie do checkpointa, ale żeby taki checkpoint aktywować, w sensie, żeby wrócić do niego, to trzeba zginąć, a ja byłem zablokowany. Dobra, do dzieła. Walka z żabą. Chodź, żabo. No i żaba pokonana, szybko poszło, powiem wam szczerze. Nie spodziewałem się, że to będzie, myślałem, że jakiś będzie większy przeciwnik, ale prawdopodobnie jak dotrzemy do dojo...
Dobrze się spisałeś. Wracajmy do wioski, twoja mama może się niepokoić. Okej, dobrze, no. Niech będzie. Wejdź. Co to jest? Okej, nic interesującego. Zobaczmy, co jest po drugiej stronie. Pyk. Tu możemy jeszcze złapać jakieś monety, ale jakby te monety <laughs> już nie zbierałem ich tutaj. Jakby przez cały poziom, bo przechodzę go drugi raz. Więc jakby zbierzemy sobie kilka, ale no większość i tak z tego poziomu po prostu pominąłem. Tak więc dobra, wejdźmy sobie tu i wchodzimy na wyspę. Zobaczymy teraz fabularnie, coś się pojawi. Poziom ukończony, proszę bardzo, rozgrzewka, kontynuuj. I teraz na wyspie prawdopodobnie właśnie będzie jakaś cutscenka. Czyli to, na co czekałem. No i zobaczmy, co tu się wydarzy.
Więc z nimi na rękach jestem gotowy, tak? Mogę nimi walić we wszystko?
<laughs>
Za wcześnie. Nie znasz jeszcze ich mocy, nie wiesz, jak mogą na ciebie wpływać.
No.
Ale to jedyne, co mi zostało po tacie. Bardzo chcę je nosić.
Serio? Bierzesz mnie na litość?
<laughs>
Ech, tak.
Mały potwór. Wytrzyj te udawane łzy. Wypróbuj rękawice na prawdziwym przeciwniku.
Ulala.
Super! Jesteś gotowy, trenerze?
Mówię o terrorze.
To o czym?
Dobra, terror? Jasne, nie ma problemu. Uważaj, mroczny lesie! Nadchodzę!
Lecimy!
To rozumiem.
Mroczny las, no tam się dopiero zaczną, że tak powiem, rzeczy. Na wyspie pojawiły się jakieś dziwne kryształy. Niech to będą runy, tak? To dobra nazwa, okej. Sądzę, że runy mają związek z kryształowymi bramami, które pojawiły się wcześniej. Nie mogę ich zebrać. Ty spróbuj, rękawice mogą pomóc, może uda ci się dzięki nim otworzyć kryształowe bramy. Czyli musimy zebrać wszystkie runy, aby dostać się do bramy i aby brama się otworzyła. Ale to zrobimy w następnym odcinku, więc zostawiajcie łapki w górę, a na pewno taki odcinek się pojawi.